Patrzcie, mi się ziemi nasypało, tyle co wlazłem. Białe skarpetki dzisiaj założyłem, jak do kościoła. Ja się nie nadaję do roboty. A we wszystkim w dzisiejszym odcinku kopanie rowka. Patrzcie, słuchajcie, ja już od 6 rano zasuwam, patrzcie, ja już wykopałem, no. Patrzcie, kurwa. Ale się fajnie kopie, miętka ziemia, moi drodzy. No, patrzcie, o. O, zobaczcie, ile dmuchnąłem już tutaj tego wykopu. O. Proszę tamtę stronę pokazać, no. Sam tą łopatką, to tymi rękami. O. Dobra, tak jak już mówiłem, kopiemy dzisiaj. Operator koparki już trochę wykopał, tak jak tutaj widać. Zostawił mi takie tutaj część, takę wyspę. Powiedział, żebym mu nie patrzył na ręce. Czego zostawił, moi drodzy, bo tutaj biegnie przewód. I on tak leci z kosem, tam do tego budynku suszarni. Także tu chcieliśmy troszkę płyciej wykopać, żeby to nie uszkodzić, bo naprawdę nie wiem, w którym miejscu jest ten przewód. Może tutaj się dokopię. Tutaj tak jakby był świeży nasyp, także nie chciałbym to też uszkodzić. On też, ten kabel czy przewód nie jest pod napięcie, bo on jest odłączony. To jest taka instalacja rezerwowa, bo na początku tutaj było tylko dwa kontenery. I tutaj ten przewód właśnie zasilał. Później już po dostawieniu następnych dwóch, znaczy te trzy jeszcze też, trzeci też jeszcze dawał radę. Czwartego już puściłem drugi przewód nawierzchniowy. O, tu oberwał się. O, wiecie, już miałem to już dawno podpiąć. Czasu mi zbrakło, także tu jest w sumie dwie linie takie, bym powiedział, jedna, która pracuje, która jest podłączona, a druga taka rezerwowa. Może z 15 lat i tak naprawdę nie wiem, na jakiej to głębokości jest. Ale wiecie co, powiem tak o, że myśmy to kopali ręcznie. Zasuwaliśmy przez cały podwórek, tak po boku. No i ręcznie kopaliśmy, nie ma co. No, czy były koparki? No były koparki, przecież to koparki już dawno były, ale no słuchajcie, nie najmowaliśmy koparki, kopało się ręcznie. I nie było takich tych małych koparek. Ja to jeszcze później dokopię, także dobra, także może przyjdziemy, zobaczymy jak... A, dzisiaj poniedziałek, tak jak mówiłem, poniedziałek, pomalutku działamy tutaj. Chociaż taki czas, trochę taki świąteczny. Świąteczny. Do wszystkich świętych. O, tu nawet są jakieś zakopane kamienie. Także tu coś mogło być. Tutaj coś mogło być. Ale już nie wiem co. Tutaj mogła kiedyś kupa gruzu być tutaj. Nie powiem. Zaraz ja siadam, zobaczycie jak ja kurwa kopię. Aż się zmęczyłem, kurwa. <laughs> Wykop jest na głębokość. No nie wiem, tak patrzę. 70 centymetrów. No zobaczcie, jak on tutaj równy. No także polecam mojego operatora koparki.
O, jakaś mada jest jeszcze. Także tutaj mamy, zobaczcie, jakie tu mamy piękną ziemię. No, począwszy od jakiejś takiej glinki, no w sumie takiej dobrej, dobrej ziemi to jest jakieś może z 15 cm, jak to orać, jak to głęboko orać, jak u nas o 15 cm ziemi jest o tutaj, o. I na polu to samo.
Czekaj, czekaj, czekaj. No jeszcze raz to pokaż.
No, 15 cm ziemi jest dobrej, a resztę piasek. Tak, tak, dobrze jest, dobrze jest, wszystko gra. O, nawet za głęboko, ale będzie, no. Dobrze jest, równo to kabel będzie leżał, kurde, jak ja na łóżku. <laughs> Także wysypujemy ziemię po tej stronie, żeby tutaj po prostu tutaj mieć jeszcze mobilność, bo tu mamy przywieźć tutaj te panele, no i oczywiście też, no nie chcemy właśnie ogniatać, chcemy właśnie obok, żeby on tutaj był sobie swobodnie, no. I tu też trzeba dojechać, no w razie czego, żeby dojechać tam do pola czy coś, no. Mamy zresztą, możemy sobie naokoło jeździć, także. Duży...
Czy dziś kostkę zrywamy?
Nie, dzisiaj kostki nie zrywamy, bo operator ma jeszcze jakąś inną robotę. Zaczniemy troszkę na podwórku, a dokończymy tę robotę trzeciego, bo u nas drugiego świętujemy, trzeciego będziemy zrywać kostkę i resztę po prostu kopać.
I w czwartek.
Tak, w czwartek.
Wtedy też kable kładziemy?
Ja myślę, że, no nie wiem, kiedy właśnie przyjadą te panele instalować, bo chyba cała konstrukcja już będzie do tej pory zrobiona. No to też trudno powiedzieć, to można, wiecie, to się szybko kopie, no. On zacznie tam od strony magazynu kopać w dół, no to my tam tę kostkę szybko po prostu zbierzemy, no ile tam tej kostki jest. Także spokojnie, no. Może i wtedy nawet i można będzie rzucić kabel, no. No zobaczymy. No, a co to kopie? Kurczę, słuchajcie, moi drodzy, co mamy tutaj? No, zobaczcie, co to kopie. Koparka, kurde, gąsienicowa, o. <laughs> Szerokość gąsienicy 30 centymetrów, no. No, tam danych technicznych nie znam, no ale no, fajna koparka, no. Firma Kubota.
Chciałbyś taką mieć, co?
Powiem troszkę, wiecie, no, do tego trzeba mieć transport, trzeba mieć samochód do transportu. No ja myślę na przykład na koparce kołowej. Jakiegoś starego typu. Spróbuję, wiecie, bo tam miałem troszkę roboty w lesie, troszkę tamtego, no. Także nie, no fajna rzecz, zobaczcie, nie chcę no nie chcę zasuwać, no. Oho, patrzcie, zobaczcie, jak operator swoim przedłużeniem ręki. To powinno być tak, tutaj powinno być takie przedłużenie ręki, tutaj powinna się nakładać takie rękawice i to tak. <laughs> Chcesz coś powiedzieć dla milionów słuchaczy? Ja obserwuję, jak tutaj operator tymi rękami rusza, wiecie, no. Nie, to nie tylko tak okno i coś tam, a teraz <laughs> oddamy głos operatorowi, no.
Kurde, jakieś myszki mi pozakładali. A cóż ja mogę powiedzieć? Kopię to, co klient sobie życzy, to kopię. Tutaj akurat w ramach sąsiedzkiej pomocy, można powiedzieć, z zamiedzą, Poprosił mnie, tutaj czuwa nade mną, kontroluje cały czas moją pracę. Czy nie za blisko drogi, czy nie za daleko, czy nie za głęboko, czy nie za płytko. No staram się najlepiej jak mogę, żeby to służyło.
Fajnie, fajnie, prawda? Ale patrz, jak to idzie szybko, kurde, ja pamiętam, jak myśmy kopali to ręcznie, kurde, to dopiero szło, no teraz technologia, wiecie, jakaś woda w świetle, coś jest tam, nie wiem, jakieś światłowody czy coś. Ale ślad węglowy zostawia. A kurde, człowiek jak kopał, to raz na jakiś czas mógł tylko pierdnąć trochę. No z wysiłku, a tutaj ropa idzie, no. To jest przód czy to jest tył?
To jest przód. To jest przód koparki.
No to w sumie to obraca do 360 stopni, prawda? To nie ma żadnego znaczenia, że to...
Tak, tak. Ale no lepiej jest kopać, jeżeli pług jest z przodu, prawda?
Mhm.
Bo się jest na czym podeprzeć.
Ale czasami gorszy teren się trafi, prawda? A w kamieniach by nie kopał.
A czemu nie?
Czy nie bardzo?
Kopałby, kopałby. Łyżka z zębami idzie we wszystkim. No wiadomo, jak już takie głazy duże, no to byłoby ciężej, ale gryzie się, pomalutku się gryzie we wszystkim.
Tak? Pójdzie? Ale by stękała pewno, kurde. No przy szerszej łyżce.
A już swoją wagę jakoś tam już tam delikatnie ma do takich wykopów.
No zobacz.
Ja nie mówię, wiesz, jakąś niwelację terenu robić, czy coś tam wybierać, no to nie jest sprzęt do tego.
No.
Ale do takich wykopów typu właśnie jakieś przyłącza wodne, gazowe, elektryczne.
No bo tak, bo nie w jednym miejscu po prostu nie ma miejsca, gdzie takim tym.
Tak.
No ale dobrze, że jednak widać tego poucinałem, chociaż ci kurwa tej karoserii nie zarysujesz, kurwa.
Czy wykopy fundamentów. Nie, no inwestor się przygotował.
Ja wszystko przewidziałem, kurwa.
Inwestor się przygotował, to teren przygotował.
Wszystko. <laughs> Liście wygrabił.
Nawet powiem, że liście wygrabił.
<laughs> Nie, no ja lubię porządek, no to jak w tunelu mam, no. <laughs> W czwartek byś przez podwórek dawał, tak?
Co przez podwórek?
Kopał.
No kiedy zechcesz.
No, w czwartek, ja tak, bo czekaj, drugiego nie kopię, bo to święto.
Kiedy zechcesz, nie? Tak, drugiego święto to nie będziemy nadużywać.
No, bo to nie ma sensu, żeby nas tutaj... Chociaż ona cicha, jakbym jeszcze tutaj nałożył jakieś butelkę, to by nie było słychać, kurwa.
Sąsiad by nie słyszał. Tak, tam nie wiadomo, czy to pralka chodzi, czy tam odkurzacz.
<laughs> No ale jak to ci... No.
<laughs> Jest jeszcze trochę dni, może zimy już od razu nie będzie.
Nie, ja... To listopad ma być ciepły. A ja tutaj przyglądam się i tak patrzę, jak te ręce chodzą.
W takiej odległości mniej więcej od drogi, panie inwestorze, proszę tam mniej więcej mnie korygować w razie czego, nie?
Tak. O, jak tamtego, to tam ktoś wpadnie, no.
Bo to
Nie, to już nie ma sensu, no. To już ja tu nie będę czołgiem wjeżdżał, nie wiadomo czym.
Dla mnie to bez różnicy.
Czyli ten joystick odpowiada za... To ja nie wiem.
Zaraz wszystko wytłumaczę, ale to tak człowiek musi pierwsze pomyśleć, zanim powie, od czego to służy, bo to jest tak jak z chodzeniem.
Aha, to już wiem już.
Jakbyś miał wytłumaczyć, który mięsień ci pracuje przy zginaniu nogi, to byś musiał pomyśleć, nie? Tak samo tutaj, no po prostu się rusza rękoma i to działa, nie?
Samoczynnie, tak?
Ale lewo, prawo i ramię, góra, dół, prawda?
Czy jakiś...
Ramię, góra, dół i lewo, prawo, obrót.
No. A tam druga...
Tutaj mamy wysięgnik góra, dół i zamykanie, otwieranie łyżki, lewo, prawo.
O kurde, to trzeba mieć jakąś rozdzielność tego, umysłu.
No i tutaj no, musimy pracować obiema rękami jednocześnie, prawda? Patrzymy, co tam się dzieje, no i
Kurwa, nie, no to... Mi się zdaje, że ale to ponoć na joystickach lepiej się robi, jak na tych...
pracujemy. Oczywiście, no joystick jest płynny.
No ale to kurde, ja tutaj widzę tych jednoręki, ja tak kurde nie mogę, to tak jakbym wiecie, o...
Joystick jest płynny.
Dobra, <laughs> po nodze jeść to gumowe, to nie będę czuł.
<laughs> Tak. <laughs> Oj, na początku, powiem ci, pamiętam, pojechałem pierwszą robotę facetowi gdzieś tam taką dobudówkę robił i tylko pod piwniczkę chciał wykopać, nie?
Jak to było? To męka była. Kurwa i podciek czasami. No. Aha, i kopałeś.
To takie z 5 na 6 może takie, nie? No i z 2,5 metra tak w głąb. Ja mu to wykopałem. No zeszło mi tam dość długo, bo to jeszcze w takim miejscu, kurde, między drzewami, bo to jakiś domek taki gdzieś rekreacyjny czy coś, nie?
Aha, że jeszcze nie... Aha, no.
I tak trzeba było uważać, bo nie było jak się obrócić, wiesz, z tą łyżką, nie? A to wiesz, no człowiek się uczył, jeszcze nie miał doświadczenia.
A człowiek jeszcze nie...
To powiem ci, że czacha mi dymiła. Jak skończyłem to robić, to myślę, ja pierdzielę.
No ja mówię, pierwsze robotę się będzie zawsze pamiętać, prawda?
No, to mi czacha dymiła.
<laughs> No bo to człowiek chciał dobrze zrobić, prawda?
Tak, ale wiesz, myślisz, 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 bo jeszcze nie masz tego nawyku w rękach, we wszystkim, tylko nad wszystkim myślisz, nie?
Jeszcze trudno. W rękach, no no. A na przykład jak włożysz szuflę w ten dół i chcesz się obrócić.
Nie, no to po prostu to jest za duże obciążenie na pompie i nie pójdzie, o popatrz.
Nie pójdzie. Aha, nie pójdzie, no no. No no.
Widzisz? Ona rozłącza, pompa przelewa po prostu.
Przelewa, no no, czyli jest ten zawór zabezpieczający.
Tak,
A, czyli w sumie jest taki, żeby, wiesz, kurwa, no bo <clears throat> nie przeciążę, no no.
nie przeciążysz jej. Nowej maszyny nie przeciążysz.
Tutaj może być jakiś korzonek, żeby z tego orzecha. A korzenia wyrywałeś już jakiegoś?
Tak.
Ale to już, kurde, chyba takiego dużego to nie wyrwie.
No tak naraz to nie wiesz, sposobem wszystko zrobisz, nie?
Ale... No tak, tylko kurwa ta...
Bo go odkopiesz dookoła, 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 poderwiesz go bokiem po korzeniu, po korzeniu, przychylisz go, naderwiesz. Wiadomo, że wiesz, jak duży korzeń, No to na raz, no to trzeba dużej koparki, to trzeba dużej siły, żeby to na raz złapać i wyrwać.
No, no.
Ale o, takie orzechy, czy tam, czy wiesz, czy sosnę, czy coś, wszystko idzie zrobić, tylko to schodzi, no.
Tylko to schodzi, kurde, to schodzi, no bo tam. I też taką małą szuflę, ten łyżko, czy większą?
Nie, nie, to już raczej większe.
Większy wtedy.
Chociaż czasami, wiesz, jak gdzieś tam jest na drodze, to robisz tym, co masz na sobie, nie?
No, no, jak się trafi, no.
Wiesz, w linii wykopu kopiesz, no różnie kopiesz, nieraz taką, nieraz szerszą. No to nie będziesz zmieniał łyżki, żeby tam korzeń jakiś wykopać, nie?
Co chwila, tak, tak, tak.
To chcesz, to mogę ci przysadzić tego, co to, orzech czy co?
Który to?
No.
Co? Ja to zechcę ściąć, kurde.
Tam ścinać, tyle lat rosło.
No tyle rata, ale to tylko same liście, a później muszę z liściami, kurde, zasuwać.
Możemy to przesadzić. Możemy to przesadzić.
No, a gdzie to urośnie? Później się odwrócisz, czy jak będziesz kopał?
Jeszcze nie wiem, jak to tam...
Nie wiesz.
Zaraz pokażesz mi, gdzie to mamy skręcać.
No. Bo tam korzeń jest taki duży, to korzenia miniemy, no.
Zaraz jeszcze to kawałeczek wykopię.
Czekaj, ja może dobra, ty tu kop, ja może to podrzucam. Tutaj będziemy chyba tu, o tutaj będziemy kopać. Tutaj pomiędzy tymi będzie ten falownik. Także ja tu odrzucę trochę, tutaj widzę, o, zagadałem się, wiecie, no. Tak to jest, człowiek, kurde, nic nie robi, tylko gada. Żeby mnie przyszło łopatko to wykopać, to bym nie miał czasu gadać. Dobra, o, moja robota zrobiona, no. Także o, moja robota polega na tym, że ja tutaj, tym kijem, wyznaczę mu tu drogę. O. Dobra, także tu mamy korzeń. Także ja myślę, że to jakoś będziemy stąd po łuku. Kurczę, no trzeba mieć trochę wprawy, nie powiem. Tak patrzę na te ręce, chodzą. Nie tak oko, <laughs> tylko... <laughs> No nie, no wprawa jest, musi być wprawa, no nie ma co ukrywać, no.
Te minikoparka to fajne.
No ale to jest ta większa, jest tej większe, są jeszcze mniejsze.
Zamiast Ursusa trzeba było kupić koparkę.
No można było, ale wiecie, no co tam będę mówił. Ja jestem rolnik z powołania.
Tylko tytoń.
Tylko tytoń.
Ursus i tak tylko stoi w garażu.
No tak, można było kupić koparkę wtedy, może nie nową, no ale no nie wiem, wiecie, no. Ja na przykład, no nie mam, no nie będę ukrywał, ja nie mam czasu takiego, żeby... No dzisiaj mam troszkę wolnego, bo jak to się mówi, zrobiłem sobie taką przerwę od tytoniu, bo to już czas taki świąteczny. To jest fotowoltaiką, czyli cały tydzień mamy taki tutaj związany z tą robotą, także chciałbym być, bo będę musiał zrobić ten przekop taki pod tym, pod magazynem, także muszę teraz tutaj tak być. A tak ogólnie, no to my cały czas sortujemy, no nie ma co. Musimy sortować, musimy sprzedawać. To ja tak ogólnie nie miałbym czasu na przykład tworzyć jakiejś działalności gospodarczej pozarolniczej, no. Musiałbym z czegoś zrezygnować, żeby, no może by było lepiej, bo teraz wiecie, to rolnictwo to nie jest takie No ale dobra, póki jeszcze tam tytoń idzie.
Zbierasz na koparkę.
<laughs> Zbieram na koparkę. Nie, jak już powiedziałem, ja zapowiedziałem, że kupienie koparki jest takim moim marzeniem, ale to marzenie zrealizuję, no. To ja mówię, nie będzie może gąsienicowa, nie będzie może nowa. Będzie taki stary gruchot, wiecie. Ja lubię takim, wiecie, tam się coś urwie, tam coś zaskrzeczy. Kurczę, kopiesz jak profesjonalista, no.
Staram się, staram.
Kurwa.
<clears throat>
Słuchaj, teraz tak, patrz. Dobra, wyrzuć to. Teraz ja wsiądę, będę musiał tutaj najgorsze roboty ja zrobić, kurwa.
No. No tak, dam tutaj właścicielowi, bo on wie gdzie co, to już niech sobie dokończy.
<laughs> Dobra, chodź, chodź, chodź. Chodź, słuchaj. Słuchaj, Artur, Artur, patrz, patrz. <laughs> Dokończ, dokończy.
To ja już idę.
Weźmy łopatkę i dokończy. Słuchaj, tu ma być ten falownik, wiesz?
No.
Także tutaj jeszcze będzie tak oto tamto. Tylko on tu mówił, wiesz, żeby nawet... Może być takim łukiem, wiesz? Umiesz łuki robić? Takie jak tak się strzelało?
Tak, tak. Mogę ci łukiem, mogę ci to nawet wywinąć jakiegoś Esa, Floresa, jak masz takie życzenie.
No. Bo patrz, tutaj jest... Tutaj. Bo tak nie, jak to się mówi, nie sztuka zrobić prosto, sztuka zrobić krzywo, kurczę.
<laughs>
Tu jest potężny korzeń, wiesz?
W tym miejscu, tak?
Tak. Chciałbym, żebyś go troszkę minął, bo żebyś się nie męczył, bo to szkoda nowej koparki, gdzie jeszcze co.
Dobra, dobra.
Wiesz, jak ja mam szczęście, że...
Czyli co, tutaj już powoli schodzimy, tak?
No, no, no. Tak, tak.
Schodzimy mniej więcej, bo to nie ma sensu pchać tam metrów kabla i tak dalej, nie?
Tak, i taki robić pod kątem za 40 czy 75.
Dobre 2 metry kabla, po co to przepłacać, nie?
O, kabel i tak ucięty z nadmiarem.
Lecimy najkrótszą drogą. <clears throat> Dobra, no to tu się powoli łamie i dotąd wykopiemy, nie?
Tak, tak. Tylko mówię... Tak, to. Zostawisz tę koparkę to na podwórku u mnie?
Zostawię ci! <laughs> Będziesz się uczył, filmy nagrywał.
<laughs> Instrukcję obsługi mnie zostaw też.
Tu jest napisane gdzieś nad tym.
O, napisane jest.
Ruchy, podstawowe ruchy są tutaj nawet na tym, rozrysowane.
<laughs> Słyszysz? A ty się uczyłeś na krześle w domu, tak o?
Nie. <laughs>
Wstawiłeś sobie dwa...
W nocy jak spałem, to sobie tak wiesz, w myślach.
Aha. No tak, no tak. Każdy musi sobie jakoś radzić, no. Panie redaktorze, my tu, żeby nie próżnować, liście trzeba będzie zagrabić. A chociaż część, bo on tu przejedzie, bo zacznie też na podwórku tam przy magazynie, tak żeby miał możliwość tam pod spodem wejść. Także tu troszeczkę będziemy chcieli popracować. No, grabka proszę. Proszę panie redaktorze, szufelka. Co pan wybiera?
Grabki biorę.
No to proszę bardzo. O, to. A gdzie Bartek jest? Trzymałby do szkoły poszedł? To niech trzyma wora. Gdzie pani prezes?
Tam sypać, czy tutaj ci sypać?
Powiem, że tu można sypać, wiesz? To i tak jak ktoś się zajedzie się w tamtę stronę, no.
Nie, żeby tam... Że...
Nawet pewnie będzie lepiej zasypać.
No właśnie, żeby tam już potem się nie męczyć z tego.
No. Nie no, dobrze jest, no, dobrze jest, już wszystko zastygło.
Tylko żebym ja trafił wykop później.
Nie, dobrze idzie.
<laughs> Nie, wiesz co?
Masz po środku, masz po środku. Może mniej, może weź mniej, bo kurwa, o tak ono, ja to już dokopię, niech to, bo to...
Tutaj stąd? Nie jest to może prawidłowe kopanie, tak wiesz, się z dwóch stron dokopywać, bo potem zostaje w środku jakieś coś niedobrane, nie?
To nic, to się to wybierze, kurwa, no.
Ale to
Co ty, tam już to parę łopat to
może tutaj wygodniej.
już nie bądźmy tacy wygodni.
To mógłby mi dokopać to na złamanym ramieniu delikatnie.
Że już całkiem nic, kurwa, wiesz.
Może nie byłoby tak.
No.
Ale klient chciał tak, będziemy kopać tak. Wszystko wedle życzenia klienta.
<clears throat> Parę łopat tych, miętkiego wykopu. Jeszcze nikomu żadna praca fizyczna nie zaszkodziła. No.
Otóż to.
Cześć, będę patrzył, zobaczę, jak wyjedziesz, kurwa, no.
To zrobimy taki manewr obracania się.
W razie czego to podtrzymam cię, kurde. No i dobra, i to się tam... Spokojnie.
Spokojnie? Spokojnie, tak?
No. Antenkę trochę zegnie, ale antenkę się wyprostuje, no.
Antenka to nic się nie dzieje, wiesz? Jak tam?
Weszło, weszło. Koguta, bo upierdoliło.
No to właśnie. Czy dalej mów, bo mi bez różnicy, nie?
Tak, w tym miejscu, W tym miejscu, tak, na tę drugą deskę, no.
Tutaj o gdzieś, tak?
No i tam w tamtę stronę wrzucę.
Myślę, że tu nic nie ma, jakichś kabli, kurwa.
A tego to ja już nie wiem. Trzeba było na mapę patrzeć. Według projektu robimy, także jak tam to zrywać, to czy nie?
Tak, tak.
Żebyś się nie męczył.
Tam najgorzej to może szczur wyskoczyć. <laughs>
Może nas nie pogryzie. Co, szerzej to rozkopywać ci?
Nie, o tako jak ten. No tutaj już taki szeroki nie jest. <laughs> Tutaj jeszcze taką wybierz, no.
Nie?
Za mocno nie wybierę, żeby mi się stodoła nie zawaliła. <clears throat> Tutaj ja ci, wiesz co, później ja tam tym piaskiem posypię, będzie ci lepiej, będzie ci lżej.
Tak, żebyś to mniej więcej już
No, no, no. A tak o, tu jeszcze o, taką parę tymi.
wyznaczymy sobie.
No.
Wyznaczysz, gdzie ci tam to będzie pasowało i tak zrobimy już, nie?
No. Bo to jednak jak jest jakieś odniesienie, jest lepiej, prawda?
Tak, tak.
No, bo to...
Znaczy, ja tam, wiesz, mniej więcej to ci wykopię, nie? Ale po co się mamy?
A później tam już po kostkach to już będzie widać, jak to kopać, no, no. Ale tu jest piękna ziemia, kurde, to by pszenica była. Pszenica by była, kurde. <laughs> Dobra, patrz, tyle co powiem ci tako, kurwa, z 15 centymetrów. I trzeba było kabinę ściągać, kurwa. Nie, spokojnie, tu spokojniutko, no. No. No, także częściowo już wykonany ten wykop jest. Moim dzisiejszym zadaniem będzie właśnie tutaj spróbowanie się dostać tak do środka i zrobienie jakiegoś tam przewiertu. No i tutaj poprawienie, i tam poprawienie przy tym, przy tych. Także to wiecie, no moje, no to jest na godzinę czasu roboty, no. Także o, wykop jest, no bardzo fajny, no. Może my będziemy kabel wrzucać, będzie weselej.
No to dawaj, chodź.
<laughs> Kończymy.
Koparkowy.
Koparkowy już odjeżdża, w sumie tak ma daleko jak tam. <laughs> Także on tutaj sobie przejeżdża na spacer, bym powiedział.
Tak.
Także w tym odcinku kończę i do następnego.